Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. No, moi drodzy, merytorycznych jakichś konkretnych odniesień do łaski jako pomoc nie ma, bo łaska jest pomocą. Pastor Lewandowski się z tym nie zgadza. Biblia Gdańska uwspółcześniona mówi, że trzeba, uwaga, szukać, znaczy znaleźć łaskę ku pomocy, tak? A więc trzeba szukać łaski, tak? Bo coś, co się znajduje, trzeba to szukać, tak? Szukajcie, a znajdziecie, proście, otrzymacie, pukajcie, otworzą wam. Tak samo jak nie potrafią sobie tu poradzić o Eucharystii, tak? Czy Chrystus w wieczerniku dał im ducha, skoro mowa eucharystyczna z Ewangelii Świętego Jana, 6 rozdział jest duchem, tak? To w wieczerniku dał im ducha, czy materialny chleb? Odpowiedzi brak, albo inaczej typowo protestanckie, czyli tyrada kontra Maryja Dziewica, kontra Matka Boża, czyli tak na temat, że nie na temat, ale dla protestantów zawsze na temat, bo trzeba pluć na świętą i nieomylną naukę Kościoła katolickiego. Moi drodzy, powracamy sobie do pastora Lewandowskiego, do jego kazania, w jakiego Jezusa wierzysz. I moi kochani, zobaczymy sobie tutaj klęskę tej teologii, o ile w ogóle tą reformowaną, to reformowane coś można nazwać teologią, no ale przyjmijmy, że to jest teologia, raczej mitologia. Klęska, po prostu totalna klęska. Teraz tutaj nie wiem, czy dzisiaj się wyrobimy, jak nie to jutro, ewentualnie pojutrze. Choć zostało do końca nagrania 8 minut, ale jednak tutaj będą poruszane pewne rzeczy, które trzeba pokazać palcem i w kontekście całego kazania i wywodu pastora Lewandowskiego dostrzec klęskę reformowanej mitologii, tak, bo to coś nie zasługuje na miano teologii, raczej mitologii, po prostu klęska umysłu, zaprzeczenie tego, co wcześniej mówił pastor Lewandowski, choć to zaprzeczenie żeśmy sobie już otwarcie tam pokazali, tak? Ale tutaj po prostu zobaczymy kompletną, podziurawioną, jak podziurawione dziurawe sito, tak? Czyli nie dość, że sito już samo w sobie jest dziurawe, to jeszcze to dziurawe sito zostało podziurawione serią z kałacha. I to nam tutaj pięknie pokaże pastor Lewandowski, czyli zobaczymy sobie, czym tak naprawdę jest ta mitologia reformowana.
No właśnie. To zostawimy sobie komentarze po nagraniu. Ja jak mówię, nie wiem, czy się dzisiaj wyrobię, ale zaczniemy od tego.
Biblia uczy nas, że dziś objawienie Boże mamy zamknięte.
Od tego momentu.
Mamy kompletną Biblię.
No tak, to z tym się zgadzamy. Już nie będzie żadnego nowego objawienia, tak? Absolutnie. A te objawienia, które są, jak Kościół naucza, i to jest też prawdą, wyjaśniają nam to jedyne objawienie, jakie jest w Chrystusie Jezusie, czyli nie są nowym objawieniem, ale wprowadzają nas w tajemnicę, pogłębiają tajemnicę tego prawdziwego, jedynego objawienia w Jezusie Chrystusie, a nie jakieś nowinki wprowadzają.
Bóg nie przemawia już przez swoich proroków, żeby spisywali Jego słowa, albo Jego listy, albo Jego jakieś tam inne rzeczy. Mamy słowo prorockie potwierdzone i rekomendowane przez kogo? Przez apostołów i przez proroków Nowego Testamentu. Efezjan 2:20 o tym mówi. I kropka. Nauczanie apostołów i proroków jest fundamentem, na którym dzisiaj budujemy Kościół od 2000 lat, a nie co chwilę lejemy nowe fundamenty na
Przepraszam, Kościół, do którego należysz, ma 2000 lat? Pastorze Lewandowski, teologia reformowana ma 2000 lat, to proszę pokazać rozwój teologii reformowanej w III wieku. No to już jest kłamstwo. Kościół tak, ma 2000 lat, ale nie twój, niereformowany. Wikipedia nawet ci powie, że masz 500 lat.
poprzednie fundamenty, na poprzednie fundamenty, na poprzednie fundamenty i zamiast Kościół, zamiast budynek, tak, wyobraźmy sobie, mamy bryłę fundamentu. No, fundamentalny Kościół. Nie o to chodzi. Dlatego Bóg wymaga od nas, kochani, byśmy bezwzględnie trzymali się treści Słowa Bożego.
Przepraszam. I tutaj właśnie Bóg stawia wymagania, żeby się trzymać treści Słowa Bożego. Przepraszam, a jeśli się nie będę trzymał, jeżeli przeznaczony do zbawienia nie będzie się trzymał, a jeżeli to co? Dalej będzie zbawiony dlatego, że Bóg go przeznaczył. Tu już wchodzimy właśnie w ten dziurawe sito, w ten dziurawy druszlak, który nie dość, że jest dziurawy, to jest jeszcze podziurawiony dodatkowo. Wymagania. Dobrze, ale jeżeli Kazio przeznaczony do zbawienia nie zwraca uwagi, dalej będzie zbawiony, albo jeśli zwraca uwagę, to zwraca uwagę przy współudziale swojej woli, czy po prostu już Bóg go tak złapał jak joystick i nim steruje i po prostu on musi to robić, a skoro musi robić, to nie musi zwracać uwagi. Zauważcie tutaj, co trzeba rozważać w kontekście Braku wolnej woli człowieka. To, co mówi, tak? To, cośmy mówili wcześniej, nie? Że Bóg przychodzi, Bóg wybiera, koniec. A więc Bóg wybiera, bierze takiego Kazia, no to i musi żyć prawdą, ale dlaczego musi zwracać uwagę? To co, Bóg tego za niego nie robi? Czy ma wolną wolę? Już tu się zaczynają schodki.
Niczego nie dodając do Jego objawienia i niczego nie odejmując z Jego objawienia,
To dlaczego dodajecie, to jest ciało moje, a interpretujecie, to znaczy ciało moje? Ale właśnie, no to jeżeli taki zdeterminowany boską łaską Kazio trzyma się Słowa Bożego, to czy jest w jego mocy coś dodać, coś ująć? Dlaczego miałby dodawać bądź ujmować? Jeżeli jest zdeterminowany przez Boga, to znaczy, że musi się w 100% trzymać, bo jest sterowany Bogiem i chyba Bóg nie może dopuścić do tego, żeby on coś dodał albo zmienił, nie? A jeśli jest wybrany do zbawienia i zmieni, to co dalej będzie zbawiony, bo został wybrany? Albo jak coś doda bądź ujmie, dalej będzie zbawiony? A jeśli doda bądź ujmie, to dlaczego? To co, Bóg z nim źle steruje, czy jednak ma wolną wolę człowiek? I może coś pokombinować przy Słowie Bożym. Jak to jest, pastorze Lewandowski? Jak teologia reformowana to wyjaśni? To, co ty mówisz.
o czym mówiłem w poprzednim kazaniu. Notabene w co byśmy mieli wierzyć, gdyby co chwilę powstawała nowa nauka i nowe jakieś zrozumienie, objawienie pewnych spraw, nie?
Dobra, nawet jeżeli powstają nowe objawienia, no to jest protestantyzm, wy to serwujecie od 500 lat i ten proces się nie skończył. Jeżeli Bóg przeznacza Kazia do zbawienia, to co? To Bóg go już nie ustawi od początku na właściwą wiarę? To co, Bóg go tak bierze jak joystickiem, a idź se do zielonych, idź se do baptystów, idź se do takich, a później ty, słuchaj, teologia reformowana jest prawdziwa, odwieczna i moja, tak? I go tak sobie przestawia kolesia jak chce, i go później naprowadza, czyli prowadzi go przez kłamstwa, a później go wprowadza do prawdy teologii reformowanej, tak? Jeżeli chcemy być konsekwentni, że Bóg bierze Kazia za kołnierz i steruje nim jak joystickiem, to Kazio nie ma wyboru, nie ma możliwości wybrania innej wiary, innej religii, innej teologii, bo po prostu Bóg go zamraża, paraliżuje go i on musi wierzyć tak, jak Bóg chce. On nie ma wyjścia. Nie może mieć wyjścia, bo nie ma wolnej woli.
On nie powinien musieć zwracać uwagę na to, co wierzy, taki predestynowany Kazio, zamrożony, zmrożony, jak joystickiem sterowany. Myszka komputerowa, ona nie myśli, jak ja chcę w prawo, to idzie w prawo, jak chcę w lewo, to w lewo. Ja nie to, że ja chcę ją w prawo, ona chce idzie w lewo, albo na odwrotkę. A właśnie teologia reformowana zakłada, że taką strzałką sterowano jest Kazio, a Bóg jest myszką, którą se steruje, nie? Bo człowiek nie ma wolnej woli. A jeśli ma wolną wolę, no to dlaczego głosicie o predestynacji, nie? No ale tak ma, że nie ma, bo nie ma, ale ma.
Więc twierdzenie, jakoby studiowanie Biblii nie było potrzebne, a potrzebne jest nowe objawienie, jest ewidentnym zaprzeczeniem nauki apostołów i jest głosem prowadzącym do zwiedzenia. I dlatego
Przepraszam, głosem prowadzącym do zwiedzenia. A czy taki Kazio zamrożony, którego Bóg jak joystickiem, to może być zwiedzony? Właśnie to jest pytanie właśnie, które zadajemy tutaj od co najmniej epoki lodowcowej, ale jakoś nie ma odpowiedzi. Jak nieutracalnie zbawieni mogą być zwiedzeni? Bo przecież bycie zwiedzonym, Słowo Boże nam pokazuje na przykładzie Galatów, którzy zostali zwiedzeni, wyparli się Chrystusa, wyparli się łaski, zerwali więzy z Chrystusem, tak? Na skutek czego? Właśnie zwiedzenia, zwiedzenia przez judaizujących. Z konsekwencją ich zwiedzenia było wyparcie się Chrystusa i zerwanie więzów z łaską, tak? I co? I taki dalej jest w stanie posiadania życia wiecznego? No, Galaci mogli to zrobić, bo mieli wolną wolę, tak? No, ale czy nieutracalnie zbawiony, mało z tego, ubezwłasnowolniony, jak joystick w boskim ręku może być zwiedzony? No raczej nie, bo nie ma wolnej woli. Może być zwiedzony. Owszem, i bywa zwiedzony, ale żeby to zwiedzenie miało sens, to trzeba przyjąć, że człowiek ma wolną wolę i może dać się zwieść. 11 rozdział drugiego listu do Koryntian. Święty Paweł wyraża obawę, żeby przypadkiem ich serca Koryntian nie zostały uwiedzone przez szatana. Jeżeli byli nieutracalnie zbawieni, no to ja to jak mogą utracić, być zwiedzeni?
A zwiedzony, niezwiedzony, jak nieutracalnie zbawiony, to i tak będzie zbawiony, nie? Nawet jak będzie zwiedzony. Tak? Co tam? No, na to wygląda. Nie. Jak człowiek ulega zwiedzeniu, to znaczy, że ma wolną wolę, wybiera inną naukę i schodzi z drogi prawdy. Drugi rozdział świętego listu, drugi rozdział drugiego listu świętego Piotra. Jak pies do wymiociny, świnia do kałuży błota. Nie?
Słuchajcie, nie ma co się dziwić, że wielu ludzi na podstawie nowych objawień przypisywanych Duchowi Świętemu zaczyna podważać fundamentalne prawdy o tym, kim jest Jezus, czym naprawdę jest Jego łaska, jak ona działa, jak ona zbawia człowieka i o czym w ogóle mówi Ewangelia. Zobaczcie, jak wielu ludzi nie chce poprzestawać na spisanym Słowie Bożym i pragnie czegoś więcej. Miliony ludzi na całym świecie pragnie nowych proroctw, nowych znaków, nowych wizji, nowych języków itd., itd. Miliony ludzi na całym świecie wolą ufać innym ludziom, najchętniej prorokom, niż wziąć do
Pastorze, a ci, którzy tam są, do których mówisz, ufają ci, czy ci nie ufają? Winni ci ufać, czy nie? No to tak na marginesie.
ręki Słowo Boże i przyjąć je takim, jakim ono jest. Miliony ludzi na całym świecie woli być gdzieś, czyli w jakimś
Ale dlaczego człowiek musi przyjąć Słowo Boże takim, jakim jest? Przecież mówiłeś, że cząstka ludzka jest diabelska. Nauka o tym, że człowiek musi tam coś tego jest diabelska. Teraz mówisz o przyjęciu Słowa Bożego takim, jakim jest. Oczywiście to jest prawda, zbawcza prawda, ale rzymskokatolicka, bo tu zakłada akt człowieka, tak? Daje moc stania się dziećmi Bożymi tym, którzy przyjmują Słowo. 1:11 pierwszego rozdziału świętego Jana, tak? Ewangelia. Więc jest akt ludzki, człowiek musi przyjąć. Ty parę minut wcześniej mówiłeś, że to jest diabelstwo. Mało z tego, trzeba przyjąć naukę taką, jaką ona jest, co jest prawdą, bo nauka jest jedna, a nie 50 tysięcy. No ale dlaczego to musi robić człowiek zdeterminowany? To on ma przyjąć, czy po prostu Bóg bierze za fraki i mu na siłę wrzuca? Po prostu tak o, jak skręca mu kark i na siłę, tak? Czy ma przyjąć? To ma przyjąć, czy Bóg mu na siłę wciska? Poza tym, jak jest wybrany do zbawienia, to i bezwolny, nic nie przyjmujący, to o jakim przyjmowaniu to mówisz, panie Lewandowski?
kościele, w jakiejś organizacji religijnej z powodu tradycji rodzinnej, bo był tam dziadek, bo tam babcia była, mama, tata, siostra, wujek, szwagier i takie tam historie, niż poszukać zboru, który naprawdę głosi prawdziwą prawdę, prawdziwą
Przepraszam, a dlaczego nieutracalnie zbawiony, przeznaczony do zbawienia, musi szukać prawdziwego zboru? To co, Bóg jak takiego Kazia przeznacza do zbawienia w poniedziałek, to już co we wtorek go nie poprowadzi do prawdziwego zboru, tylko Kaziu musi szukać?
A według czego ma szukać? Prawdziwa Ewangelia, według czego? To co, Bóg mu już nie powie od razu, jaka jest prawdziwa Ewangelia? Jak bierze takiego Kazia za kołnierz? To co, bierze takiego Kazia za kołnierz i później mówi, ty, słuchaj, teraz to sobie poszukaj prawdziwej Ewangelii, polataj se po sektach i se znajdź jakąś, a jak nie, to nie bój się, załóż se swoją, ale ja cię już do zbawienia wybrałem, tak? Zobaczcie, jakie to jest dziurawe, zobaczcie, jakie są konsekwencje tych bredni reformowanych, albo inaczej zdeformowanej mitologii. To są konsekwencje. Nieutracalnie zbawiony, przeznaczony do zbawienia Kazio. Teraz pastor Lewandowski mówi, że no, powinien szukać prawdziwego zboru. No co to ma szukać? Czyli jednak musi coś zrobić, nie? Żeby znaleźć tą prawdziwą, zbawczą naukę, nie? Czyli musi złożyć swój wysiłek. To co, Bóg nie steruje nim jak joystickiem? Czy jednak steruje? No, według tego, co głosisz, to powinien sterować joystickiem. W poniedziałek się Kazio nawraca, tak, Bóg go bierze za kołnierz i już w poniedziałek po południu idzie na zbór, na spotkanie prawdziwego zboru. Tak? A nie, że ma szukać. No tak działa Bóg. No chyba, że mi udowodnisz biblijnie, że Bóg nawraca, później każe się plątać po wszystkich sektach, po pogaństwach różnych i później przyjść do Niego, tak?
Prawdziwą Ewangelię, tak? Zdrową naukę biblijną. Jeszcze inni w ogóle nie podchodzą zbyt serio do tego, w co wierzą, więc są tam, gdzie zostali wychowani lub tam, gdzie się dobrze czują, tak? Jak przestają się dobrze czuć, no to sobie idą dalej, do innego zboru, do innego kościoła, denominacji. W ogóle kwestia nauki wiary, nauki biblijnej nie jest istotną sprawą życia. O takich
No ale przed chwilą powiedziałeś, że taki powinien szukać zboru, a teraz potępiasz chodzenie od zboru do zboru. Jeszcze raz.
i takie tam historie, niż poszukać zboru, który naprawdę głosi prawdziwą prawdę, prawdziwą Ewangelię, tak? Zdrową naukę biblijną.
Szukać zboru.
Jeszcze inni w ogóle nie podchodzą zbyt serio do tego, w co wierzą, więc są tam, gdzie zostali wychowani lub tam, gdzie się dobrze czują, tak? Jak przestają się dobrze czuć, no to sobie idą dalej, do innego zboru, do innego kościoła, denominacji. W ogóle kwestia nauki wiary, nauki biblijnej nie jest istotną sprawą życia.
A jak ci, co chodzą od zboru do zboru, właśnie szukają prawdziwej nauki, a przed chwilą powiedziałeś, że tak trzeba robić, to jeszcze raz. A czemu nie?
Na całym świecie wolą ufać innym ludziom, najchętniej prorokom, niż wziąć do ręki Słowo Boże i przyjąć je takim, jakim ono jest.
Odsłuchajmy sobie teraz w kontekście całym.
Miliony ludzi na całym świecie woli być gdzieś, czyli w jakimś kościele, w jakiejś organizacji religijnej z powodu tradycji rodzinnej, bo był tam dziadek, bo tam babcia była, mama, tata, siostra, wujek, szwagier i takie tam historie, niż poszukać zboru, który naprawdę głosi prawdziwą prawdę, prawdziwą Ewangelię, tak? Zdrową naukę biblijną. Jeszcze inni w ogóle nie podchodzą zbyt serio do tego, w co wierzą, więc są tam, gdzie zostali wychowani lub tam, gdzie się dobrze czują, tak? Jak przestają się dobrze czuć, no to sobie idą dalej, do innego zboru, do innego kościoła, denominacji. W ogóle kwestia nauki wiary, nauki biblijnej nie jest istotną sprawą w życiu. O takich to już w ogóle nawet nie chcę wspominać.
Widzicie tutaj na przestrzeni trzech zdań, jak się rozjechał sam? Że trzeba szukać zboru. Szukanie zboru to znaczy łażenie od jednego do drugiego, nie? A później mówi, o, że są tacy, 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 którzy szukają, tu się źle czują, tam się źle czują. No tak, tu się źle czują, tu się źle czują, a jak oni właśnie szukają prawdziwej prawdy i nie mogą jej znaleźć w tym zborze, w tamtym zborze, źle się czują i tak chodzą od zboru do zboru, to to już jest złe, tak? No, myślcie trochę, słuchajcie i myślcie. To do protestantów, bo katolik to wyłapie od razu.
Biblia uczy, że sprawa, w jakiego Jezusa wierzysz, tak jak podaje tytuł tego kazania, ma decydujące znaczenie w sprawie tego, gdzie spędzisz wieczność. To nie są żarty, że se możemy myśleć, co chcemy. Ta sprawa zdecyduje, gdzie spędzisz wieczność. Niestety przekonujemy się o tym często podczas uroczystości pogrzebowych. Wtedy się kończy. Wczoraj mieliśmy pogrzeb mamy naszej Karolinki. Wyrazy współczucia jeszcze raz od całego zboru, kochana siostro. Ale właśnie w takich sytuacjach człowiek zaczyna myśleć. Jak zatem rozeznać, czy wierzę w prawdziwego Jezusa Chrystusa? Jak rozeznać, czy jestem na właściwej drodze? Jak rozpoznać, czy trzymam się prawdy z Biblii o naszym Zbawicielu? Najprostszym sposobem, żeby to zrobić, jest po prostu porównać swoje przekonania, swoje wierzenia, swoją tradycję z tym, co mówi spisane Słowo Boże. Dlaczego? Ponieważ tak jak mówiłem tydzień temu i powtarzam to, co kazanie nie ma,
No przepraszam, to na tym zakończymy, żeby nie przedłużać. Jak Bóg kogoś wybiera na nieutracalne zbawienie za kołnierz łapie, to co on ma się porównywać? To co, to przeznaczony do zbawienia, ubezwłasnowolniony, musi jeszcze jakieś porównania robić? Przecież to jest ludzki czynnik, ludzki wysiłek. Szukanie sekty, która tam głosi rzekomą prawdę, to też jest ludzki wysiłek, nie?
No właśnie, to jest protestantyzm. Reformowany, ten najbardziej przeklęty, który niby głosi, że człowiek nie ma wolnej woli, determinacja, tak? A później posuwa takie gnioty, że trzeba szukać zboru, że trzeba przyjąć prawdę taką, jaką jest. No a po co ma przyjmować? Przecież Bóg ją wciska. Po co szukać zboru? Przecież Bóg od razu powinien wcisnąć do prawdziwej sekty, nie? No przecież jak ja mogę szukać, jak ja nie mam wolnej woli? No ale właśnie, to są takie konsekwencje bzdur, które się głosi bezmyślnie. Pozdrawiam.